Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku C S G O Skinsa. Jako że ostatnio w bitwach pojawił się kolor zielony, a nie było dobrze przez ostatnie dwa tygodnie, bo jednak troszeczkę tutaj traciliśmy niż zyskiwaliśmy. Dlatego trzeba tutaj pomóc temu zielonemu i dzisiaj bitwy na trybie underdog i to naprawdę konkretne bitwy, więc będą one tutaj za ogromne sumy, ale zanim to, no to oczywiście wspomnę, że dla wpłacających z kodem adiksoon cały czas do zgarnięcia macie siedem skinków. Gratulacje tutaj dla Piki za zgarnięcie A W P Kraków, ale tak jak powiedziałem, skinków jeszcze jest siedem do zgarnięcia, jeszcze jest sporo. Kod adiksoon, dziękuję ślicznie widzowie oczywiście, że wpłacacie z moim kodem, dziękuję również Pika. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, serdecznie zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, jak chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie pisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No to bierzemy się za zmontowanie tutaj pierwszej bitwy Underdoga. I tak szczerze zastanawiam się, czy może dzisiaj tu nie wlecieć w jakieś jokerki. W sumie. Ale takie jokerki do tysiaka, może nie przesadzajmy aż tak. Ej, weźmy A W P, dajmy w sumie, zobaczyć, co tu na tych A W P-ach nam wyleci. No to jak cenowo tak podobnie, no to weźmy sobie też od razu ninja, jak jest obok. Jest... Dobra, jest szóstak. Dobra, niech będzie ta pierwsza bitwa za szóstaka. Najdroższa A W P z tej skrzyneczki to jest Fejdzik, okej. Szkoda, że nie A W P Dragon Lore, no ale jakby A W P Dragon Lore tutaj była, no to zdecydowanie ta skrzyneczka byłaby o wiele, wiele droższa. Dobra, poczekajmy na pierwszego dzisiaj przeciwnika, może ktoś do nas dobije, no a jeśli nie, no to klasycznie widzimy się z bocikiem. Dobra. Poczekałem pięć minut, ale jako jestem, nie, że jestem niecierpliwy i że to jest pierwsza bitwa, to pozwólmy sobie tutaj losowego bota wybrać. O, isamu akurat. Chciałem, chciałem isamu w sumie też dobrać, tak na początku. No i w sumie tutaj wszedł. O! O! O kurde! Nie, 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 nie. Serio? Taki dobry początek zrujnowany. Jezu! Co tu się dzieje? Ej, dobra. Ej, dobra, dobra, jest, ma, jest naprawdę bardzo dobrze. Jest naprawdę bardzo dobrze, jak zaczniemy ten odcinek od dwóch A W P Fate. Ja pierdzielę remis.
Proszę nie, proszę nie. Przestań sypać. Niech to będzie pierwsza nasza bitwa dzisiaj. Niech to będzie pierwsza nasza bitwa dzisiaj. Uwaga. Proszę, tylko nie Ikarus. Już tutaj jak zobaczyłem tą M-kę, to już mi się zrobiło słabo. Na samym końcu. Jest! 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 W on the chat! Mamy to, widzowie! Pierwsza bitwa i to... Dwie pół. Dobra, dobra. I to, to jest, to jest to, to jest to. Dobra, to. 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 Sejwujemy. Znaczy i tak, na razie to w ekwipunku co mamy, to nie ruszam. Nie ga... A nie, myślałem, że to jest Isamu. Może to jest Isamu? Tylko zmienił nick? Jessa. Jessa. No to co, no poglądajmy sobie tą bitwę w sumie. No jak już doszliśmy, niech to będzie na razie taki słabszy bodziec na te bitwy, które za chwilę będą się działy, no taki można powiedzieć oddech, taki oddech. Weźmy sobie leciuteńki oddech, bo za chwilę nawet nie wiem, czy sobie nie pozwolimy na bitwę za tego dyrszlaka. No, chyba zrobimy, chyba zrobimy za dyrszlaka. Dwie bitwy, dwie bitwy i zakończamy odcinek. Niech trwa krótko, ale niech to będzie przynajmniej zwięźle, zwięźle i niech będzie tutaj konkretny profit. Tutaj Jessa, Jessa. Ty płacę swoim kodem, jak płacę swoim kodem, to sobie to wygra, jak nie, no to sobie to przyjmiemy chyba raczej, co? Chociaż jak na razie widać, że wpłaca tutaj z moim kodzikiem Jessa, także wygrywa. O to chodzi, o to chodzi. osiem Ziko, no tak, no jeszcze tak skrzyneczki tutaj podobne chyba cenowo są, także... Także to jest taki remisik, który właśnie teraz, teraz to już tym bardziej jest dosłownie remisik. I jeden skin, jeden dobry skin, o teraz ja trafiłem jakiegoś fosfora, jeden dobry skin może zadecydować, choć tutaj te dobre skiny widzę często lecą z tych skrzyneczek, niby tanie, ale proszę bardzo, tutaj za trzydzieści pięć, tutaj za kolejny, no to to już chyba jest raczej pograne dla mnie. To już jest chyba właśnie ten dobry skin, który tutaj już całkowicie mnie znokautował w tej bitwie. Oj, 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 no nie no. Jessa zdecydowanie wpłaca z kodem adiksoon, ale jeśli nie, to mam nadzieję, że to... Że to zmieni, bo tutaj big win. Gratulacje, o ile ogląda też, bo nie wiadomo, czy ogląda. O to też jest dobre pytanie. Dobra, zajarałem się, myślałem, że to będzie Isamu, ale to Jessa, ale też w sumie też, też idol, też idol Jessa, także pozdrawiam. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej z koksem, kontynuujemy tu naszą przygodę na bitwach. Weźmy tak, cyberka. Weźmy, oj nie, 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 nie. Czekajcie. Czarna skrzynia.
O, ninja weźmy tą. Dobra. Czy te A W P, ta A W P case, kurde, powiem wam, że że zrobiła dzisiaj robotę. Dobra, strzydajmy, strzydajmy. I jeszcze tak i samu skrzyneczkę. Dobra. Oj, taką gigabułę to opierdzielił teraz, nie? Oj, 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 ale by gigabuła wjechała. Szkoda, że u mnie w mieście nie ma gigabuły. Dobra. Jest kolej, konkretna zmontowana bitwa. Tryb underdog myślę, że tutaj jak najbardziej wskazany. Taki był zamysł tego odcinka, żeby jednak dzisiaj troszeczkę na tym underdogu się pobawić. Tym bardziej, że tutaj ta bitwa, która przegraliśmy, również była na underdogu. Także teraz kolejny trzeci underdog, jeden jeden w odcinku. Zobaczymy, jak się teraz sprawdzi. Czekamy na przeciwnika, teraz może troszeczkę dłużej poczekamy i może ktoś dobije. Mamy oponenta i czekajcie, bo tutaj się już dzieją naprawdę złe rzeczy. Majki tutaj wkracza, ja pierdzielę. No underdog ten wygląda obficie, ale dla Majkiego. Zdecydowanie. Jezu, ale jakie dzisiaj te underdogi są naprawdę konkretne. Ten pierwszy bardzo konkretny, tutaj również, no jeśli Majki nic nie trafi, w sumie to i tak jak Majki nic nie trafi, to ja tu wszystkim nadrabiam. A skrzynek jeszcze jest sporo, więc... O, na Facebooku mi Majki napisał, oddychasz. <laughs> Majki, Majki, spokojnie, to jest nasza dzisiaj trzecia bitwa. No pierwsza nam się udała, pierwsza jeszcze nam się udała. No gdyby ta pierwsza nam się nie udała, no to troszeczkę w gorszym bym był humorze. Chociaż tutaj no szkoda, no szkoda, ale tu nic nie da się zrobić. No tu nic nie da się zrobić tak naprawdę. Wszystkie skiny lecą do Majkiego, bo ja tutaj zrobiłem zdecydowanie tą bitwę. Zdecydowanie zrobiłem tą bitwę. No i tak się właśnie zakańcza. No a Majki się zdecydowanie również nie popisał. Kurcze pieczone. Szczerze. Dobra, to jest jedenasta, który jeszcze nam zostało. No mamy niby trzy skiny z dzisiejszego odcinka zasejwowane, gdybyśmy mieli to tylko jedenastaka przegrać. A więc zapraszam do tańca jeszcze raz. Dobra, konkretna bitwa tutaj była. Zobaczymy, czy po raz drugi również taka będzie. Te jokery dzisiaj naprawdę sypią. Po raz czwarty. Dzisiaj bitwa Joker. Czekamy na przeciwnika. I mamy Angelę teraz dla odmiany. Dobra, no to teraz już musimy zdominować. Ta bitwa już musi być dla nas. Szkoda, że nie Majki, bo Majki swoje szczęście no dzisiaj zdecydowanie nie wyczerpał, jeśli chodzi o drop dobrych skinów. Nie wiem, jak jest z Angelą. Czy ona tutaj dzisiaj zdominowała, czy jednak Czy jednak nie? No jak na razie <laughs> ani ja, ani ona. No nic dobrego tutaj nie reprezentujemy sobą. O proszę, no ja tutaj kosa krakowska dla mnie pierwsza niestety. Pierwsza koseczka jest i druga tutaj nawet, no podobna cenowo, podobno cenowo. No na razie szału nie ma. Niestety. Czy to jest pierwsza dzisiaj taka gorsza bitwa? Czy po raz pierwszy zobaczycie dzisiaj te jokery jednak z tej gorszej strony, gdzie nic nie leci? Bo jednak w tych wcześniejszych bitwach, no to tamte skiny leciały jak szalone, ale tu to są właśnie jokery. Jaj, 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 jaj. No bez jaj, no bez jaj. Tragedia, tragedia. To co tutaj leci, to jest jakaś tragedia. Jeszcze przegrywamy, jakby tego było mało, no już by mogło to dla nas dać. Także może jakaś fate teraz dla Angeli? Proszę, proszę, proszę. No dobra, no to gigabuła w takim razie. Musi karambicik wylecieć. Przynajmniej jeden. Dobra, rękawiczki dadzą nam prowadzenie. I ostatnia. Jest! Mamy kosę! Dobra! Ostatnia skrzyneczka z nadzieją. Dobra, kończymy tą bitwą. Tą bitwą zdecydowanie kończymy. Dziękuję ślicznie, było dzisiaj grubo. Na tym kończymy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Kocham was. Widzowie, pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Nara.